Cześć! Z tej strony Miastowa na końcu wsi, czyli Ela z bloga mojmilyczas.pl. Witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy wyjątkowy, jubileuszowy, setny odcinek z cyklu Miastowa na końcu wsi. Dziś będzie typowo pogadankowo, także jeśli interesuje Cię ten temat, to koniecznie zostań na dalszej części odcinka. Długo zastanawiałam się nad tym, co ja mam zrobić w setnym odcinku. Czy coś pokazać, czy coś powiedzieć, a może zrobić Q&A, czyli poprosić Was o zadawanie pytań, na które będę mogła odpowiedzieć. Natomiast pomyślałam sobie, że po prostu może przytoczę odrobinę historii, odrobinę statystyk, jeśli chodzi o mój kanał, no bo jeżeli mamy jubileuszowy odcinek, to mówmy o kanale Miastowej na końcu wsi. Ale mój kanał nie nazywa się tak, jak właśnie powiedziałam. Mój kanał ma nazwę Mój Miły Czas. A skąd ten pomysł? Otóż dawno, dawno temu, jeszcze na studiach, postanowiłam, że chcę dzielić się tym, co robię, z szerszym gronem. Wtedy rozpoczęłam też poznawanie przestrzeni internetowej i pomyślałam sobie, że internet to dobre miejsce do tego, by dzielić się właśnie tym, co robię, bo można robić wiele pięknych rzeczy i chować je do tak zwanej szuflady, ale osoba taka jak ja konkretnie, lubi pokazywać, co robi i pomyślałam sobie, że może dzięki temu spotkam na swojej drodze, najpierw poprzez internet, a potem poprzez właśnie drogę taką realną, jakieś osoby, które są podobnie zakręcone jak ja i będziemy mogli po prostu mieć ze sobą jakiś kontakt. To był taki czas, kiedy miałam delikatny problem z tym, czy moje studiowanie ma sens, czy nie ma sensu. Szukałam też swojej drogi, bo do końca nie byłam pewna, czy kierunek, który wybrałam, jest tym, co ja chcę robić przez resztę swojego życia, zwłaszcza tą zawodową część.
Postanowiłam też wtedy działać troszeczkę w YouTubie. Prowadziłam swój kanał o zupełnie odmiennej tematyce, to był temat beauty. I wtedy były takie czasy, że ja się chyba nie odnajdywałam po prostu ani w tej tematyce, ani w YouTubie. Totalnie też nie radziłam sobie z hejtem, więc stwierdziłam, że nie będę nagrywać filmów, a będę prowadzić bloga pisanego. I pamiętam, że szukałam nazwy. Miała to być nazwa na początku Nudzi mi się, ale ta nazwa była już zarezerwowana dla jakiejś tam sprawy związanej z dziećmi. I tak myślałam, że co ja robię w czasie, w wolnym czasie, wolny czas, mój czas, mój czas dla mnie miły, mój miły czas. I ta gra słów spowodowała, że powstał właśnie Mój Miły Czas. Najpierw założyłam bloga pisanego, potem moja siostra, którą pozdrawiam, mój mistrz internetowy, pomógł mi przenieść całe treści do bardziej profesjonalnego miejsca. Ja na tym się nie znam, ale mam do tej pory profesjonalną domenę, profesjonalny program, czy tą strefę, <laughs> gdzie się to pisze. I tam po prostu pisałam wszystko, co robię w moim miłym dla mnie czasie. Pojawiały się tam rzeczy związane ze zdrowiem, z ekologią i z rękodziełem, bo to były takie główne nurty mojego zainteresowania. Czas mijał, moje życie ewoluowało, kilka przeprowadzek dalej, kilka lat później i co tu dużo mówić, dwoje dzieci później zorientowałam się, że nie mam tak dużo czasu, żeby móc wszystko opisywać, co chcę, robić do tego fajną dokumentację fotograficzną. Postanowiłam, że chyba nagrywanie filmików jest szybsze. Poza tym takie długie siedzenie bez możliwości kontaktu z ludźmi, który to napędza mnie do działania i bez możliwości mówienia, bo zauważyłam u siebie to, że kiedy ja mówię, to myślę, tak działa mój mózg, więc mówiąc, pojawiają się w mojej głowie pomysły, od razu to wszystko nabiera jakiegoś tam sensu, pomaga mi się to otworzyć i pomaga mi zrealizować to jakieś tam moje pomysły, w ogóle wymyśleć te pomysły. Także ja muszę mówić, żeby działać, więc Postanowiłam, że będę nagrywać te filmy, żeby móc właśnie na powrót uruchomić swój mózg. No ale filmy nie mogły być o niczym, nie mogły być o niczym, a nagrywanie filmów o procesie twórczym, jeśli chodzi o rękodzieło, jest trudne, kiedy mamy ochotę pokazać coś technicznego, a przy okazji mamy tutaj biegające dzieci, które też chcą atencji i niestety, ale utrudniają one jakąś tam merytoryczną możliwość przekazu w takim filmiku. Więc odwlekałam te pomysły, bo po prostu nie miałam za bardzo tematu, na którym mogłabym się uzewnętrzniać wideoblogowo. Aż któregoś dnia odezwała się do mnie rodzina od strony mojego męża z propozycją, że w sumie mają oni troszeczkę pola i ja jako ogrodnik, teoretyk może chciałabym spróbować swoich sił w praktyce i oni z miłą chęcią po prostu udostępnią mi kawałek ogródka, w którym mogłabym robić, co mi się podoba. No bo jako blockers nie bardzo mam takie możliwości na balkonie i czemu by po prostu nie wykorzystać tego, że mieszkają niedaleko, przy okazji mieć właśnie ten kontakt z naturą, który tak bardzo mnie cieszy i jednocześnie właśnie móc sprawdzić tą swoją wiedzę teoretyczną w praktyce. I pomyślałam sobie, że to jest genialny pomysł, że to jest możliwość takiego przetestowania mojej wiedzy, a przy okazji takiego roślinnego, ogrodniczego obcowania właśnie z tym, co mnie cieszy. I zgodziłam się jak najbardziej, przyjęłam tę propozycję i jednocześnie w tym samym momencie oczywiście pojawił mi się pomysł, żeby to wszystko dokumentować w formie właśnie wideobloga. Przede wszystkim po to, żebym ja pamiętała o tym, co, gdzie, kiedy i jak robiłam, żebym mogła do tego wracać. A ponieważ może wiedza, którą udaje mi się zdobywać, przyda się innym, to postanowiłam, że będę to również publikować właśnie w formie filmów na YouTubie. I właśnie stąd się wzięła ta cała playlista pod tytułem Miastowa na końcu wsi. I to też jest taka gra słów, właśnie jak to nazwać. No bo ja jestem miastowym człowiekiem, ja się wychowałam w mieście, nigdy na wsi nie mieszkałam. Natomiast na wieś, prawda, dojeżdżam, żeby móc realizować ten projekt, tak, jakim jest Ogrodnictwo na wsi, ogrodnictwo miejskiej dziewczyny na wsi. Na wsi, miastowa dziewczyna ze wsi, nie, wieś na mieście, nie, miejska wieś, nie, to też nie to. I znowu taka gra słów, gra słów i w sumie zainspirowała mnie pewna podróżniczka, która odwiedza kobiety na krańcu świata i ja postanowiłam, że będę miastową na końcu wsi. Taka była inspiracja na nazwę tego cyklu i jest sobie miastowa na końcu wsi. Mój kanał prowadzę już ponad rok. Na dzień nagrywania filmików jest 120 filmów zauploadowanych, czyli <laughs> załadowanych. Natomiast 100 filmów właśnie to jest setny filmik, jeśli chodzi o cykl Miastowej na końcu wsi. Najbardziej popularnym filmem jest film o tym, jak upiec chleb na naturalnym żytnim zakwasie z maszyny z automatu. Powiem Wam szczerze, że mnie to bardzo dziwi, bo sama tematyka kanału jest właśnie ogrodniczo-amatorsko-rolnicza, a najbardziej popularny jest właśnie filmik kulinarny, ale to też jest miłe. Jeśli chodzi o pieczenie chleba z automatu, to przyznam szczerze, że dawno już tego nie robiłam. Po prostu nie mam na to czasu, a przy okazji zmienił nam się nieco sposób żywienia i tego chleba nie używamy aż tak dużo, żeby musieć go właśnie wypiekać, piec. Także sama rzadko korzystam z tego przepisu, który jest tam zauploadowany. Nie hoduję już też mojego zakwasu, aczkolwiek muszę do tego wrócić, bo uważam w dalszym ciągu, że zakwas jest fajny. Teraz bardziej przerzuciłam się na naturalne jogurty takie, więc to hoduję, jeśli chodzi o sprawy własnego hodowania mikroorganizmów, drożdży i kiszonko zakwasów <laughs> i takich historii. Także mamy 120 filmów, jest 100 filmów Miastowej na końcu wsi. Na dzień dzisiejszy mamy 279 subskrybentów, ale wiem, że jest też liczne grono osób, które nie subskrybuje kanałów, a regularnie ogląda moje treści. Słuchajcie, wszystkich Was chciałam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić.
Mi udało się osiągnąć to, co chciałam. To znaczy stwarzam z wieloma z Was relacje, taką relację pełną wiedzy i merytoryki, ponieważ jestem człowiekiem amatorem i sama oglądam mnóstwo filmów, przede wszystkim na YouTubie, z których czerpię wiedzę i inspiracje, ale też bardzo często pojawiają się u mnie konkretnie jakieś problemy, które poruszam właśnie na moich filmikach i to Wy mi dajecie gotową receptę, jak rozwiązać pewne problemy i ja tę receptę bardzo często wprowadzam do moich rozwiązań, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Za każdym razem jestem Wam wdzięczna za Waszą wiedzę, za to, że chce Wam się obejrzeć mój film, za to, że chce Wam się go przemyśleć i coś podpowiedzieć i właśnie napisać ten komentarz. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że dalsze treści, które będę publikować, będą przynosić nie tylko mi, ale również i Wam wiele radości, że znajdziemy jeszcze nie raz wspólny język do dyskusji, jeśli chodzi o tematy wszelakie. Ja mam nadzieję, że znajdę więcej czasu, żeby móc nagrywać bardziej merytoryczne filmy, żeby móc może jakieś takie fajniejsze ujęcia złapać i móc poświęcić więcej czasu, żeby to bardziej wizualnie polepszyć. Ale póki co pamiętajmy o tym, że to jest wideopamiętnik, wideoblog, który ma za zadanie mi przypominać o tym, co ja robiłam, jak robiłam i gdzie robiłam, a przy okazji móc właśnie razem z Wami rozwiązywać pewne zagadki ogrodniczo-hodowlane na końcu pewnej polskiej wsi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za Waszą uwagę na tym filmie i na każdym filmie, który się pojawia na moim kanale. Miejmy nadzieję, że każdy Wasz like, każda subskrypcja, każdy komentarz spowoduje, że mój kanał będzie rósł w siłę, ja będę mogła docierać do jeszcze większej rzeszy odbiorców i że ktoś tam skorzysta z tego, co ja tutaj robię i że kiedyś ta moja wiedza będzie na tyle wartościowa, że będę mogła z dużą dozą takiej pewności siebie powiedzieć: witajcie na moim kanale, który nie jest amatorski. Witajcie na moim kanale, zapraszam Was do miejsca, w którym mamy wiedzę zbudowaną przez szereg specjalistów i możemy się już z taką pewnością siebie tą wiedzą dzielić. Bo wiecie co? W tym ogrodnictwie jest piękne to, że odpoczywa nasz umysł, odpoczywa nasze ciało i możemy z tego wyciągnąć wiele pozytywnych rzeczy. Szacunku do przyrody, szacunku do procesów. Możemy uspokoić się tym, że to, co robimy, faktycznie przynosi jakieś efekty, takie fizyczne efekty, że to nie jest taka praca na marne, tylko to jest praca faktyczna, satysfakcjonująca, edukująca, edukacyjna, przynosząca wiele wartościowych doświadczeń, a na sam koniec przynosząca wiele pozytywnych takich fizycznych, co ja chciałam powiedzieć, przedmiotów, fizycznych, zdrowych przedmiotów, posiłków, które będą wpływać pozytywnie na mnie, na moją rodzinę i na każdą osobę w przyszłości, jak to wszystko się powiększy, będzie więcej miejsca do upraw, więcej miejsca do hodowli i będę mogła to wszystko powiększyć i będę mogła to wszystko bardziej dzielić się z ludźmi, którzy będą mieli ochotę przyjmować to, czym chcę się dzielić. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy 100. odcinek. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Przesyłam gorącego buziaka. Do zobaczenia. Hej. A jeśli macie ochotę poczytać, co robiłam w przeszłości, czasem co robię aktualnie, to oczywiście zapraszam Was na moją stronę www.mojmilyczas.pl. Znajdziecie mnie również na Facebooku, wpisując w wyszukiwarce Mój Miły Czas. Znajdziecie mnie również na Instagramie, wpisując właśnie Mój Miły Czas. Znajdziecie mnie również na YouTubie, to już wiecie. No i znajdziecie mnie również w Polsce, w województwie łódzkim, jeśli macie ochotę fizycznie się ze mną spotkać, zobaczyć faktycznie, co robię, a może macie ochotę na jakąś współpracę, jeśli chodzi o wspólne nagrywanie filmów, to również możecie się do mnie odezwać albo w komentarzu, albo pisząc do mnie maila. Pozdrawiam Was serdecznie.
Hej!